Części konferencji prasowej po meczu MKS Dąbrowa Górnicza Polski Cukier Toruń. Na początek poproszę o komentarz na temat spotkania trenera zespołu gości, pana Jacka Winnickiego.
Przede wszystkim jeżeli z mojej strony to jest zwycięstwo dla mojego taty, na pewno go ucieszy, jak zawsze taki obrót sprawy. Jeżeli chodzi o sam mecz, mecz był bardzo wyrównany, w sensie bardzo agresywny, mocny w obronie. Oba zespoły zagrały bardzo dobrze w obronie, bardzo fizycznie. My zrealizowaliśmy swój plan, udało nam się zatrzymać podstawowych graczy Dąbrowy. W pewnym momencie złapaliśmy rytm, zbudowaliśmy kilkupunktową przewagę i w oparciu o bardzo dobrą obronę, i to chcę jeszcze raz podkreślić, że ta obrona była naprawdę w dobrym wykonaniu w dniu dzisiejszym wygraliśmy to spotkanie. Bardzo się z tego cieszę. To jest dopiero początek sezonu, także bardzo się cieszymy. Będziemy się cieszyć do jutra, a od następnego dnia przygotowujemy się do kolejnego spotkania z Treflem. Chcę pogratulować zawodnikom walki, zaangażowania, wszystkim, którzy byli na parkiecie. Chcę pogratulować tym kibicom, którzy przyjechali tutaj nas dopingować. Bardzo im za to jesteśmy wdzięczni i zapraszamy na kolejny mecz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera zespołu gości, pana Jacka Winnickiego? Proszę bardzo.
Maciej Jankowski, Radio Gol. Na bardzo małej ilości rzutów z załuku, szczególnie przez pierwsze dwie kwarty był zatrzymany MKS. Czy to był właśnie ten klucz tej obrony, żeby zatrzymać rzuty z załuku, które, jak dobrze wiemy, MKS w tym sezonie miał na wysokim procencie, czy po prostu miała być twarda obrona i tak wyszło, że tych pozycji też nie było?
Była twarda defensywa, skoncentrowana na poszczególnych graczach. Do tej pory Dąbrowa Górnicza grała w określony sposób w ataku. Nie wydaje mi się, żeby to akurat rzuty z dystansu były tym kluczem. Tutaj mamy 4 na 16, 25%, my 22 przy znacznie większej ilości rzutów. Także, tak jak mówię, mecz defensywy ogólnie. Mecz defensywy, walki, mankament być może, gra na tablicach. W sensie tym, że 14 piłek nam zebrali, my tylko 10. Wygraliśmy 6 punktów, może niepotrzebnie w końcówce oddaliśmy dwie akcje. Wtedy tych punktów może było być trochę więcej. Niemniej jednak jeszcze raz podkreślam, bardzo dobry mecz <clears throat> z mojej strony jako trenera. Bardzo twardy, momentami na pewno nie taki porywający, jak niektóre spotkania, które kończą się 90 zdobytymi punktami. Tutaj co innego decydowało o zwycięstwie, ale chcę podkreślić, że obie drużyny grały bardzo twardo w obronie i to nie jest tak, że tylko jeden zespół w ten sposób funkcjonował. Trzeba oddać Honor Dąbrowy Górniczej, grali bardzo twardo, bardzo mocno. Tak jak mówię, złapaliśmy w pewnym momencie rytm, udało nam się zrealizować pewne założenia, zdobyliśmy kilka punktów pod rząd, odskoczyliśmy i w oparciu o dobrą defensywę utrzymaliśmy to zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera zespołu gości?
Ja mam jeszcze pytanie do trenera Krzysztof Kaszątek, Sportowe Fakty. Łukasz Wiśniewski nie zaczął w pierwszej piątce dzisiaj. Był jakoś specjalnie przygotowywany do tego, aby pilnować Piotrka Pamułę?
Jeżeli grypa, to jest jakieś specjalne przygotowanie, to no nie grypę miał, bo jest bardzo dobrym, bardzo dobrym obrońcą i zawsze gra bardzo dobrze w obronie.
No nie, ale wyłączył go jakby na 1 dzień z gry.
Natomiast pewne roszady w składzie wyjściowym były w głównej mierze spowodowane tym, że Łukasz Wiśniewski nie trenował praktycznie ostatnie kilka dni przed meczem ze względu na chorobę.
Dziękuję.
Czy jest więcej pytań do trenera zespołu gości? W takim razie dziękuję bardzo. O komentarz na temat spotkania poproszę zawodnika zespołu Polski Cukier Toruń, pana Obiego Trottera. Obi, please share your opinion about today's game.
I think it was a hard-fought game. We were really tested early in the first half. We really couldn't get too much going. I think we had a lot of turnovers and we weren't getting back on defense. But the second half, I think we turned it up. We made shots. We had some big stops, and we just overall we played well in the second half. And I think that's what got us over the hill with the win.
Thank you very much. Obi stwierdził, że to było bardzo ciężkie spotkanie, gdzie od samego początku zespół z Torunia musiał bardzo mocno rywalizować z ekipą z Dąbrowy. Pojawiło się sporo strat, był to mecz walki, jednak w drugiej części spotkania zespół z Torunia przejął inicjatywę, dzięki temu udało się odnieść zwycięstwo. Czy są jakieś pytania do zawodnika zespołu gości? Nie ma pytań, w takim razie bardzo dziękuję. Thank you very much.
Jak widać, przegraliśmy mecz pierwszy w sezonie. Zabrakło trochę skuteczności, takiego opanowania w decydujących momentach. Skuteczność jest na bardzo słabym poziomie i dużo strat to spowodowało, że przegrywamy mecz niedużą ilością punktów na własnym parkiecie, to boli.
Czy są pytania do zawodnika zespołu gospodarzy? Proszę bardzo.
Maciej Jankowski, Radio Gol. O tych stratach wspomniałeś. Co było główną przyczyną, bo tym razem bardzo dużo ich było w pierwszej kwarcie. Te straty ogólnie są w tym sezonie takim mankamentem trochę MKS-u, bo ostatnio z Anwilem też był z tym kłopot i gdzie leży przyczyna tego?
Nie chcę nas usprawiedliwiać, że to jest jakieś, nie wiem, nieskoncentrowanie. Wszyscy jesteśmy skoncentrowani, chcemy bardzo wygrać mecz, może za bardzo i to nas usztywnia, nie wiem. No. Jest ich za dużo, musimy nad tym popracować, żeby to poprawić.
Czy są jeszcze jakieś pytania do zawodnika zespołu MKS Dąbrowa Górnicza? Bardzo dziękuję. W takim razie o komentarz na temat spotkania proszę trenera zespołu gospodarzy pana Drażena Anzulowicza. Coach, please share your opinion about today's game.
First, congratulations for Toruń for the win. They was much, much better team in this game. They was much, much smarter team on the court. It's very hard for us to play if we play with the one guys who was good, that's a Primo. Other guys was under the level what we needed for the good game. Most important things what we want to control in this game and how we prepare the game needed to be the controlling the ball. We open game with I think six turnovers in a first quarter, 14 turnovers in a first half. We finished the game with 21 turnovers. It's very hard to play because without control the ball, we cannot play with any team in a league. We was lucky to win against Anwil. We win that game with 19 turnovers. And we talking about that in preparing to game, but I look to team like it's not enough fresh, to thinking not enough power in the head. First in the head. Not, I don't want to talk about the physically preparing, because I think we are good physically preparing, but we didn't control the game, I think, in any moment in a 40 minutes. And that's a reason why on the end we don't be in a chance to win.